To ze story Murana chyba o to.
Chciałem ci przedstawić. To ja ci załatwiłem. <laughs> Twój nowy dom. Nad morzem, dużo jodu. Jod jest dobry. Take fuś, puś, <laughs> szwagier. Co tam? Take fuś. Jest taki program w Polsacie. Zbuduję ci nowy dom. No i pan Jacek, dobry wujek, ci zbudował. No i pan Jacek, dobry wujek, ci zbudował. Szwagier. <laughs> Tekfuś, będzie brane, Tekfuś, będzie brane.
Ja pierdolę, jaki to jest troglodyciak. Jezus! Matko Boska! <laughs> Kurwa, nie mogę, stary. Ja pierdolę. Mm. Mm. Stary, tak szczerze kojarzy mi się tylko z tym trolem, któremu Ron wpierdolił różdżkę, kurwa, do, do nosa, nie? Z Harry'ego Pottera i, i Komnaty Tajemnic, nie? Jakby stary, jakby dosłownie tylko z tym, nie? <laughs> No. Ja też chodził z tą maczugą taką. <laughs> Ja pierdolę. Tu masz. Szanowni Państwo, dzi... A, dobra, to, to, no,
Szanowni Państwo, dzisiaj przed sądem, przed obliczem Wysokiego Sądu e, Rejonowego w Gdańsku miała odbyć się rozprawa Nitro versus Jacek Murański. Miała się odbyć, bo się nie odbyła, gdyż świadek Takefun, zwany również e, szwagrem, e, nie wstawił się po raz kolejny, Nitro nie wstawił się po raz kolejny i sąd e, odrębnym postanowieniem z ogromnym prawdopodobieństwem mo, zastosuje, może zastosować, zastosuje yy, <laughs> karę aresztu do trzydziestu dni. Szanowni Państwo, dzisiaj
<laughs> O. Mm. Sytuacja jest następująca. Troszkę dziwne, troszkę dziwne moim zdaniem jest to, że, yy, że pan Gnom wypowiada się na temat nieprzychodzenia do sądu, bo zarówno on, jak i jego prawnik, jak i jego żona to są mistrzowie świata w nieprzychodzeniu do sądu na wezwanie sądu. Więc no, mm, pomimo wszelkie, wszelkich usilnych prób opóźniania i torpedowania tego przewodu sądowego, ja złożyłem swoje zeznania. Myślę, że to mogło być albo na początku roku, albo rok temu. Żebyście mniej więcej zrozumieli, żebyście mniej więcej zrozumieli, jak, yy, mm, jak długo się to ciągnie wszystko. No. Od tamtego czasu odwołali jedną rozprawę, bo w sumie nikt nie przyszedł poza mną i moim mecenasem z Warszawy. Ja z Wrocławia, on z Warszawy. Więc no, tysiąc dwieście kilometrów w jedną stronę. No a następnym razem akurat tak się wydarzyło, że pełnomocnik oskarżonego Jacka Murańskiego został, no, był chory akurat w ten dzień, akurat w ten dzień, w którym była rozprawa. Normalnie był zdrowy, no ale akurat tego dnia był chory. No, no tak się akurat wydarzyło. Więc z racji yy, nieprzybycia pełnomocnika, no miał zaświadczenie lekarskie, tak, no najwidoczniej był. No widocznie był akurat chory tego dnia. No to Murański e, zezna, zeznać nie chciał, nie chciał, sąd mu nie przybił. Ja swoje zeznania złożyłem. E, od tamtego czasu jeszcze były gdzieś tak ze dwie rozprawy. Na jednej faktycznie nie byłem. A o rozprawie, która się odbyła dzisiaj, nie poinformowali mnie skutecznie. Ponadto nie do końca ja jestem przekonany, <clears throat> czy jeśli mój, czy jeśli ja złożyłem swoje zeznania i, i sąd mnie nie przesłuchuje i jeździ mój prawnik na to, to czy ja tam muszę być. A to dlaczego Rafała nie było, jeśli został wezwany na świadka, to już musicie pytać Rafała. Więc no. A jakieś areszty za niestawiennictwo się... Myślę, że jak raz przyjdziesz, to, to wystarczy przeprosić.
Byłeś wezwany czy zawiadomiony o rozprawie, bo jeżeli to było tylko zawiadomienie, to nie musiałeś być. Nie zostałem nawet zawiadomiony. Do mnie do domu nic nie przyszło. Nie wykluczam możliwości. No bo wiecie, jak to jest yy, z tymi. Bo jakby nie zawsze mi to dochodzi. To też jakby z góry powiem, nie? Zazwyczaj dowiaduję się, zazwyczaj dowiaduję się o tych... Yy, zazwyczaj dowiaduję się o tych sprawach wszystkich, yy, bo ktoś mi o nich powie, nie? No. Na przykład jak była rozprawa Marcina z Sylwestrem Wardęgą w zeszłym tygodniu, to ja wiedziałem, że zostałem, że zostałem wezwany i na którą godzinę, bo mi Marcin powiedział. Co też jest prawdą, w dzień rozprawy, dzień rozprawy, tak, w dzień rozprawy przyszedł dzielnicowy do nas do domu i mnie akurat w domu nie było, ale przekazał Sandrze, żebym się z nim skontaktował, żebym się z nim skontaktował, bo jest, yy, no bo jest jakieś, jest jakieś doręczenie z Mławy. No. No i to było w środę, w czwartek była ta rozprawa. Aha, mnie nie było wtedy, bo ja pojechałem do Poznania. No, ale zostawił swój numer, ja do niego dzwoniłem i mówię, że, że dzień dobry, że pan się kontaktował. On mówi, że tak, że mam do odebrania, yy, które przyszło z, tam nie wiem, czy z prokuratury, czy z sądu, z Mławy. Yy, i kiedy moglibyśmy się umówić. Ja mówię, yy, panie policjancie, najprawdopodobniej dotyczy to wezwanie na rozprawę, która odbywa się jutro, więc i ona się odbywa o dziesiątej rano, czy tam o jedenastej, więc raczej już nie mam co tego odbierać, bo zamierzam się stawić, jakby wiem. On mówi, o dziękuję, to poinformuję tam w Mławie. Więc jakby trochę to też, trochę to mm, w dziwny sposób jest, <laughs> w dziwny sposób jest procedowane, że dzień przed, bo jakbym o tym nie wiedział, jakbym o tym nie wiedział, no to wiesz, przyszedł, mnie nie było, to pójdę na następny dzień i rozprawa się już odbyła, nie? Yy, więc no. Więc tak jak mówię, ja nie wiem, czy dostałem zawiadomienie, czy dosta- dostałem wezwanie. Z drugiej strony mój prawnik mi nie pisał, że mam gdzieś przyjechać, więc... Więc no. Więc ewentualnie... Więc ewentualnie on się pomylił. Bo on już raczej takie rzeczy... Ja nie wiem, czy ci prawnicy mają jakie... No chyba trochę lepiej ich powiadamiają. To przychodzi wcześniej, ale takie braki są, żeby to doręczać. Najczęściej robią to właśnie dzielnicowi. A nie wiem, czy Rafał zaspał, może po prostu nie był skutecznie powiadomiony, wiesz, pomimo, że jak ci dwa razy coś wyślą, albo teraz się uznaje, że tam po jakimś czasie od doręczenia jesteś poinformowany, to nie wiem, no ja wam nie odpowiem na to pytanie.
Nie rozmawiałem z Rafałem na ten temat. Ostatnio gdzieś tam w internecie przeczytałem na, jakiejś, na jakimś Twitterze, nie wiem na ile jest to prawdą, bo też żadnego pisma nie dostałem, że ja niby też w charakterze świadka jestem wezwany na jakąś rozprawę we Wrocławiu za jakieś tam ileś tygodni, nawet nie wiem którego dnia. No. Jak mnie poinformują, to przyjdę, jak mnie nie poinformują, to nie przyjdę, no bo skąd mogę wiedzieć? Stano- Stanowski jest wezwany do Murana z reporterem sprawy. Kurwa, ale to napisałeś. <laughs> Na X. Twitterka Stanowski. Wezwanie świadka na rozprawę. Sąd Rejonowy dla Łodzi Śródmieścia w Łodzi. Czwarty Wydział Karny wzywa pana do obowiązkowego stawiennictwa w charakterze świadka na rozprawę w dniu trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie dwunastej w sali numer pięćset trzy w Sądzie Rejonowym dla Łodzi Śródmieścia w Łodzi Aleja Kościuszki w sprawie Tomasza Matysiaka Jacka Murańskiego. Weronika Szmyt. <laughs> Co tam kurwa? Co tam Stanowski ma kurwa robić? A, aha, bo pewnie wezwał go pewnie ten. O. <laughs> Dobra, czyli Jacek Murański sobie tak, bo Jacek Murański pewnie pozwał Tomasza Matysiaka. Jacek Murański myśli, że skoro Krzysztof Stanowski nagrał na niego film, to go wezwał na świadka, żeby go nawyzywał tam. <laughs> O, Matko Boska. <laughs> Ja pierdolę z tego sądu w Polsce, to sobie wszyscy jaja robią. To też jest niesamowite. To jest zero szacunku, stary. Zero. Jakkolwiek szalony reporter jest dla mnie postacią komiczną, jest szkodnikiem. <laughs> Jacek Murański.
Będzie przez dłuższy czas zataczające się koło z tym syfem Muranem, jednocześnie śmieszne i żenujące. Trzym się wuja.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. No widzisz, no jest, jest to jak jest, no. Ja pamiętam jak jeszcze z takich yy, z takich ciekawych sytuacji sądownych, sądowych, jak Gimper się sądził z Atorem, czy tam Ator pozwał Gimp- Gimpera. To mogło być tam, nie wiem, w dwa tysiące piętnastym roku, czternastym, no ten albo ten.
No i się tam sądzili, sądzili, ja w Hiszpanii mieszkałem, potem już nie mieszkałem w Hiszpanii od dwa tysiące tam połowy szesnastego. Eee, I pamiętam, napisał do mnie Gimper w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mówi, kurwa stary, bo sąd się upiera, żeby ciebie przesłuchać. Oni nie potrafią cię od ośmiu lat zlokalizować. Przyjechałbyś na tą rozprawę tam na ten Mokotów. Mówię, no dobra, powiedz kiedy to jest, powiedz tam w sądzie, że przyjadę. Ja tak, ja, ja tak tego słucham. Nie potrafią mnie przez te siedem osiem lat zlokalizować, żeby mi wręczyć yy, wezwanie na... Znaczy ja też nie wiem, czy mnie od początku jakby, czy mnie potrzebowali w dwa tysiące piętnastym roku, nie? Być może podczas sprawy. Dopiero od, wpadli na pomysł, że muszę być dowołany na świadka. No i... No i sobie tak myślę. Mam konto w banku, jest tam podany mój adres. Mam założoną firmę, jest tam podany mój adres i adres firmowy. Jakby... Normalnie wyrabiam dokumenty, wiesz, jakby to aż, to aż, to rzeczywiście aż tak źle działa, że yy, jeszcze, wiesz, Polska to jest kraj, gdzie nie masz obowiązku meldunku. To możesz gdzieś mieszkać pięćdziesiąt lat i nie być zameldowany nigdzie. I sobie tak myślę, jakby what the fuck? O co tu chodzi?